Na pogodę złą, na zabawę w dom, na huśtawce psi los. Kiedy słońca kęs i gdy pada śnieg, ona zawsze blisko jest. Na kłopoty lęk, na dobre i złe, koleżanka sprawdza się. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód. W szkolnej ławce z nią i na przerwach wciąż, i nie nudzi nam się z nią. Smutno bez niej mi, nocą mi się śni, gdy coś dzieli choć na dzień. Gdy krzyczymy cześć, wiedza dziki zwierz, widzę przyjaciółki dwie. Moja koleżanka, moja koleżanka, to jest świata ósmy cud. Moja koleżanka, moja koleżanka, cud i miód.
Brawa dla Lenki!